No właśnie wyszła y, pauza dwadzieścia cztery godziny i czekamy dalej na, na parkingu we Francji na jakąś dalszą tam ciekawą robotę. Y, parking pod Nowym Orleanem, miejscowość Gidy, tak się czyta, nie wiem jak się pisze. Mamy tutaj coś takiego fajnego we Francji w ogóle jak darmowe prysznice. Ja wam pokażę, na jakiej zasadzie to wszystko działa. Zamykamy auto i tutaj mamy taką kartę, dostajemy na, na stacji. Jak poprosimy o klucz. Oczywiście jest za darmo. W zamian za kluczyki patrzymy, numer dwa, przykładamy. No i tutaj moja... O, o. To nie możemy otworzyć, bo żona jest. Żona, otwieraj. Musiałaś mi otworzyć, bo inaczej nie karty nie odbije, jak jest zamknięte. No, taki prysznic mamy z ciepłą wodą. Myślałem, że podejrzę żonę przy użyciu karty, ale żona się nie dała. <laughs> Zabezpieczone. E, możemy użyć suszarki, co jest fajną opcją. Nakliknij tam. Dobra. E, możemy się wykąpać, wysuszyć elegancko. E, generalnie teraz powinna być ciepła woda, jak się pali ta żarówka.
Ale to prawda.
E, ale my się kąpaliśmy i była wrzątkiem. <laughs> Także wiecie, to do końca nie jest e, prawda, że tutaj będzie gorąca woda, no nie?
Ale wczoraj była.
Ale wczoraj była. Także z taką kartą fajną dostajemy. W ogóle bardzo fajne te prysznice są, że można się w nich wykąpać całkowicie za darmo, bez zbędnego płacenia trzy euro czy więcej czasami. Tylko wystarczy właśnie ustawić się w kolejce i taką kartę wziąć i, i możemy sobie spokojnie skorzystać.
A few moments later.
Muszę odpalić chłodnię przed załadunkiem, żeby mi się ładnie w środku schłodziła. I coś wam pokażę w środku. Ojebana jak skrzeczy. Trochę syfu tu się nazbierało. Trochę zajebałem gościowi w naczepę. Mam nadzieję, że nie będzie zły. Wymyśliłem sobie, że prosto po prysznicu zamiotę naczepę. Idealne połączenie, co nie? Też mi się tak wydaje. Ja muszę trochę zamieść, bo nie lubię takiego syfu jak jest. Wolę mimo wszystko jak jest czysto. Wiecie. Trochę porządku nikomu nie zaszkodzi. Generalnie dzisiaj to miałem bardzo ambitny plan. Podczas tej kręcenia pauz, tej dwudziestoczterogodzinnej, mówię sobie, co to ja nie narobię, zamontuję światełka dodatkowe.
Ogarnę auto, wyśpię się i jedyne, co mi się udało z tego wszystkiego zrobić, to wyspać. Nic, totalnie nic więcej nie zrobiłem. Ale będziemy jeszcze jedną pauzę kręcić, czy może gdzieś będziemy mieć czas po, po drodze. Jak będziemy czekać za robotą, czy coś takiego, to najwyżej wtedy sobie wezmę i zamontuję. Bo to mi chodzi najbardziej o lampy do cofania, bo już odkąd tylko naczepę odebrałem, czyli jakoś w październiku zeszłego roku, to od tego momentu właśnie od tego momentu właśnie montuję światełka dodatkowe do cofania, żeby było widać, co się dzieje za naczepą przy manewrowaniu. I w zasadzie od lipca, odkąd odebraliśmy ciągnik, montuję światełka do ciągnika też właśnie do manewrowania. Także jak już naszła ta wiekopomna chwila, że w końcu mógłbym to zrobić, no to, to mi się po prostu najzwyczajniej w świecie robić tego nie chce. Ale chociaż jest plus taki, że przygotujemy naczepę pod załadunek i będzie czysta. Żeby tutaj nikomu nie walało się. Zresztą widzicie, ile jest śmieci z samych palet, bo towar mamy non-stop paletyzowany. Luzem nie ładujemy, także zobaczcie, ile śmieci się zbiera z tego. Do tego mam taką ekstra torebkę, żeby tego nie wiecie, nie wywalać na asfalt, tylko do torebki. Także posprzątałem sobie przed, przed robotą. No i praktycznie teraz to już na pewno startujemy dalej. Zobaczcie, jak mi się w oczy rzuciło. Nie lubię zaglądać nikomu w, za bardzo w, w kabinę, ale gościu ma jeszcze na ekranach w nowym Actrosie założoną folię, to w sumie nic dziwnego, że ci tak narzekają na te Actrosy, że słabo widać w tych lusterkach, w kamerach. Tak mają folię poprzyczepiane na obiektywach albo na ekranach. Dobra, trzeba agregat zgasić. Ja oczywiście to światło, światło w kabinie. Nie w postojówkami się odpala, tylko właśnie takim klawiszem. Czas w końcu opuścić parking. trzydzieści sześć godzin pięćdziesiąt pięć minut pauzy nam wyszło, jedziemy na załadunek. Załadunek mamy na godzinę ósmą rano. Przyjazd siódma pięćdziesiąt dwa, do podjazdu trzydzieści pięć kilometrów na tą chwilę. Jedziemy się zawrócić w kierunku Paryża. No niestety we Francji takie par-, tak te parkingi wyglądają, że jak albo zjazdy, że jak przepierdzielisz jeden zjazd, to potem jedziesz, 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 żeby zrobić jakąkolwiek zawrotkę. Zresztą Włochy wyglądają identycznie, także tutaj to można śmiało porównać też do Włoch.
Zała- jedziemy się załadować, jeszcze czeka nas szybka wizyta w sklepie i będziemy cisnąć dalej na Hiszpanię.
Two hours later.
Mamy godzinę dziewiątą zero jeden, wyjeżdżamy elegancko już poładowani. Towaru mamy od cholery, bo to mamy całe dwie palety, siedemdziesiąt osiem kilogramów. I jesteśmy gotowi na to, aby mieć teraz przed sobą całe dziewięćset trzydzieści trzy kilometry prosto do, miejmy nadzieję, słonecznej i pięknej Barcelony. Załadowaliśmy się właśnie do Hiszpanii. Nie wiedziałem, że aż tyle towaru nam załadują. Ciężko będzie jechać, ośka w górze. Miejmy nadzieję, że na siodle nie będzie za ciężko. Że napędowa ośka będzie nieprzeciążona. Szybko nas załadowali, pół godziny. Ja mówię, kurde, co to, anulowali nam ładunek czy coś? Że tak sprawnie to poszło. A tu się okazuje, że pan przynosi C M R i dwie, i ten, i plombę. I dwie paletki mamy. Jeszcze po drodze tylko musimy zahaczyć sklep za dokładnie jedenaście kilometrów, czyli tam praktycznie jak wjedziemy na autostradę, to jest następny zjazd. I będziemy mogli spokojnie jechać w kierunku Orange, Montpellier, aż do samej granicy z Hiszpanią. Tam standardowo, wiecie, Figueres to jest nasze tankowanie, nasz tak zwany wodopój. Udało nam się dotrzeć do sklepu, bardzo fajna miejscówka, bo mamy tutaj od razu taką zawrotkę zrobioną. Fakt, fakt, fakt faktem jest zakaz parkowania, aczkolwiek tutaj przed chwilą obok nas też stała ciężarówka. Podjechaliśmy, zrobiliśmy zakupy. Jeżeli ktoś jest ciekawy, ile kosztują nas takie zakupy we Francji, na przykład no tutaj Lidl, to jest kwota pięćdziesiąt jeden euro czterdzieści siedem centów. Praktycznie żadnych takich y, głupot nie mamy, tylko samo, samo do jedzenia. Tam chyba jakieś słodkości to tylko są croissanty. Nie croissanty, tylko y, jabłka, znaczy te ciastka takie z jabłkiem.
Francuskie.
Francuskie, francuskie tak. Mamy tu głównie banany, y, rzodkiew, pomidory. To położę tutaj na ziemię. Y, ser taki, bo we Francji ciężko chyba jest znaleźć ogólnie ser taki normalny, krojony. <clears throat> Ogórki, kola.
Czy wydaje mi się, że nie jest to, tylko po prostu było braki tutaj były.
No, bo w sumie też było pusto. Dwa sosy do spaghetti chyba.
Tak.
Salami. Jakąś musieliśmy kupić wędlinę, bo już nie mieliśmy wędliny z Polski tej, co wywieźliśmy. Ile tam jest? Cztery rodzaje wędlin, tak?
Mhm.
Cztery rodzaje wędlin i dwa rodzaje mięsa mielone i, i szynka. Tak dobrze mówię? Szynka? Szynka. I to wszystko, tak jak wspomniałem, kosztowało nas pięćdziesiąt jeden euro czterdzieści siedem centów.
Jeszcze truskawki i jajka.
A, y, mamy jeszcze y, truskawki i jajka w sumie.
Są wyjęte.
I, i to jest, to jest tyle z naszego jedzenia.
I to powinno nam wystarczyć na jakiś czas, <laughs> nie wiem na jaki, na tydzień mniej więcej.
Na tydzień.
Kupujemy tutaj ze względu na to, że...
Bardziej pieczywo pewnie jeszcze gdzieś.
Co?
Pieczywo będziemy musieli tutaj przypilnować.
No, pieczywo. A, no i właśnie, bułki i chleb. Tak, to, to jeszcze dokupowaliśmy pieczywo. Robimy zakupy tutaj we Francji ze względu na to, że potem różnie może się ułożyć. Niby mamy rozładunek jutro na godzinę dwudziestą pierwszą. Także generalnie byśmy mogli gdzieś tam pewnie sklep jeszcze zahaczyć, ale tutaj mieliśmy po drodze, no dojazd miał być łatwiejszy, a w zasadzie przejechaliśmy pół miasta, bo rondo było zamknięte, ale ogarnęliśmy temat. No i jedziemy, bo potem nie wiadomo ile znowu będziemy stać w Hiszpanii. Ostatnio staliśmy w Hiszpanii. Madryt plus Sevilla łącznie wyszło jakieś siedem dni, bo w samym Madrycie chyba pięć staliśmy.
No.
I przy czego byliśmy potem w hotelu w końcu. <laughs> Tak więc lepiej być przyszykowanym niż ostatnio się wybraliśmy na zakupy w Hiszpanii. Trafiliśmy siestę od godziny czternastej, mieliśmy do sklepu dwa kilometry, aż w końcu potem stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie do Lidla jeszcze trzy kilometry, czyli razem było chyba pięć czy sześć kilometrów prawie. W jedną stronę do Lidla, no w dwie to już było... Yy...
Razem ogólnie zrobiliśmy czternaście kilometrów prawie.
Razem zrobiliśmy czternaście kilometrów, tak, bo my poszliśmy tam do, do skrzyżowania, później się wróciliśmy, później znowu poszliśmy.
Bo tam jeszcze się powróciliśmy.
Także czternaście kilometrów zrobiliśmy po to, żeby pójść zrobić zakupy. Było fajnie, nie powiem, że nie, ale nogi to potem, wiecie, wysiadają po takim spacerze.
Tym bardziej jak jedzie się z obciążeniem.
Tak, to, to jest spacer farmera wtedy już, tak jak Mariusz Pudzianowski.
Nie dałem rady, nie. Ale to by nic nie dało i tak.
I za to lubię Francję właśnie. Mamy godzinę dwunastą czterdzieści cztery, autostrada A siedemdziesiąt jeden. Yy, jesteśmy przed skrzyżowaniem z drogą N sto czterdzieści pięć, yy, miejscowość Montluçon, czyli praktycznie można to nazwać skrzyżowanie z Portugalką. Jedziemy w kierunku Clermont-Ferrand aktualnie i ruch jest no praktycznie ok, tak jak ten serwis pojechał, ok serwis, to u nas jest tak ok z ruchem. Bardzo małe natężenie ruchu i to właśnie lubię we Francji. To autostrady są y, drogie, ale za to ruch na nich jest naprawdę minimalistyczny i dwa pasy w zupełności wystarczą na to, żeby można było praktycznie non-stop na odcięciu. My jedziemy praktycznie już, ja mam wyjechane trzy i pół godziny, ale plus minus dwie i pół godziny jedziemy. Tak, tak dobre już po zakupach i, i tak dalej. To do tego czasu wyprzedziliśmy trzy litewskie auta w sumie. I od tej pory żadna ciężarówka, jedna ciężarówka nas wyprzedziła z żywcem. I od tej pory my żadnej ciężarówki nie minęliśmy, ani nas żadna ciężarówka nie mijała. Także zobaczcie, jedziemy na południe kraju w kierunku właśnie Montpellier i, i praktycznie ruchu nie ma. To jest naprawdę super we Francji. No wiadomo, w Niemczech takiego widoku czasami to nawet w nocy nie ujrzymy, a co dopiero za dnia, co nie? To tak dla porównania. Fajnie, po Francji generalnie y, lubię jeździć, ze względu właśnie na to, że i tak, i te drogi krajowe, te nacjonalki nie są złe, departamentowe drogi, no to troszeczkę takie gorsze, bo to tak wojewódzkie takie drogi, ale też dobrze się fajnie nimi jeździ.
Zazwyczaj są te drogi malownicze, takie różnorodne krajobrazy. Na autostradach jest pusto, no i na autostradach są naprawdę fajne parkingi. Z bezpieczeństwem? No z bezpieczeństwem to się za bardzo nie wypowiem. Znaczy, dla mnie jest bezpiecznie ze względu na to, że jeszcze nigdy nie miałem niemiłego przypadku we Francji, żeby czy nas okradli, czy zagazowali, czy spuścili paliwo, cokolwiek, więc dla mnie na tą chwilę na razie we Francji jest bezpiecznie. Ale to, wiecie, każdy może mieć na ten temat inne zdanie, co nie? Na przykład no, w pobliżu Calais czy Dunkierki może, może to być, yy, kradzieże mogą być nasilone, czy nie wiem, w okolicy Paryża, co może być normą, też mogą być, też mogą kraść. No, na to tak jakby trzeba być gotowym. Yy, ale generalnie co, co na razie, to na szczęście jeździmy tyle czasu, odpukać w niemalowane, nic się nam tutaj nie dzieje. A szyba no to jest upierdzielona, bo jest kupa owadów, także skończył się okres y, brudnych lusterek, brudnych szyb od soli, zaczął się okres y, upierdzielonej przedniej szyby od owadów. No niestety. Plomba jest, kłódka jest. Fajny parking. Puściutki, niewiele aut. Autostrada też pusta. Co jakiś czas auto sobie przejedzie. A my się zatrzymaliśmy teraz właśnie na pauzę. Zjeść jakiś obiadek. Mamy godzinę jakoś tam przed szesnastą jest. <clears throat> Czas najwyższy. Plan spokojny, więc nie ma co gonić. Żono, powiedz, co dzisiaj serwujesz na obiad.
Zależy, co wyjdzie. Ale zaraz jest na spaghetti.
W planach mamy spaghetti. Zobaczcie, ile mamy tutaj jeszcze białka naklejonego, więc generalnie jakby to nie wyszło, to możemy zrobić zawsze jajecznicę z tego, co jest tutaj. Od cholery tych owadów się już teraz zalepiło. Nawet żona potwierdza, tak, żona, że lepiej jest jeździć w zimę i mieć sól na szybach, niż w lato i mieć komary, <laughs> owady.
Że co? Zdecydowanie. No bo tego się nie da nawet zmyć.
No, spryski, płyn do spryskiwacza nie działa, bo chociaż jak masz sól, to spływa i albo lusterka przemiesza, albo coś, a to kurestwo, tragedia. Tylko czekać w sumie na deszcz, jak zacznie deszcz padać, to samo poschodzi z szyby.
One eternity later.
Kolejny dzień zmagań w transporcie międzynarodowym. Jesteśmy właśnie jeszcze w okolicach Bartel- Barcelony, przy lotnisku dokładnie. Wyjeżdżamy, e, już jedziemy na załadunek tak naprawdę. Generalnie powinniśmy mieć za godzinę dopiero rozładunek. Przyjechaliśmy, było dziesięć minut po północy. No i z racji tego, że mieliśmy tylko dwie paletki, poczekaliśmy chwilkę na bramie, potem chwilkę na parkingu i czterdzieści minut pod rampą dwie palety nam ściągnęli, także mieliśmy czasu więcej dla siebie. Jakoś była chyba druga godzina, jak już zakończyliśmy tachograf.
I mogliśmy udać się na wysłużony odpoczynek. A teraz jesteśmy właśnie w trakcie mm, jazdy na załadunek o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści, czyli generalnie o tej godzinie, o której mieliśmy mieć dzisiaj rozładunek. My jedziemy się już załadować, ładujemy się do Niemiec, e, do Zagłębia dokładnie. Już tysiąc czterysta kilometrów będziemy mieć ładownych plus minus. <coughs> Znaczy, czy będziemy mieć, to zobaczymy za jakieś czterdzieści pięć kilometrów, czyli za czterdzieści minut około. Jeszcze teraz musimy się tylko przedrzeć na drugą stronę Barcelony. Jak na godziny dobrze wieczorne, bo jest dwudziesta czterdzieści trzy aktualnie, to ruch jest całkiem, całkiem spory. Tutaj w Barcelonie zjechaliśmy na kawałek drogi A dwa. Potem będziemy przejeżdżać już na A P siedem i będziemy jechać prosto do załadunku trzydzieści dziewięć kilometrów jeszcze. Takie ostatnie migaweczki z Hiszpanii, bo potem to już będziemy lecieć nocą. Zobaczymy, jak nas załadują, to fajnie, to przez całą Francję, Luksemburg. Gdzieś w Luksemburgu będziemy robić pewnie pauzę. Plus oczywiście jak się jest w Luksemburgu, to w większości przypadków jest jeszcze doliczone tankowanie. Także pewnie i my będziemy też w ten sposób działać. A z wami serdecznie chciałem się pożegnać oraz serdecznie chciałem podziękować za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zobaczyliście troszkę Włoch, zobaczyliście tunel Mont Blanc, zobaczyliście trochę Francji, pauzę, w sumie urywek pauzy, znowu przejazd Francją, trochę Hiszpanii. No i kończymy ten film. W takim razie dziękujemy bardzo i do następnego. Na razie, trzymajcie się. Cześć!